Witam kochani serdecznie. Jest to rozdanie na, e, na od pierwszego do dziesiątego sierpnia. E, I pamiętajcie kochani, że jest to bardzo wielki, e, wielki czas, e, pierwszy kwartał, bo jest Brama Lwa ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, wyjątkowy czas objawienia naprawdę cudów. Mnie się już to dzisiaj przydarzyło. Tak naprawdę to się to już zadziewa mi od jakiegoś e, miesiąca, choć nie były to łatwe momenty, czasami bardzo ciężkie, ale dzisiaj po prostu dało to apogeum, bo jeszcze dzisiaj jest dwudziesty czwarty i e, kochani, urodziny mojej mamy, która już jest na tamtym świecie, e, na dodatek. I dodatkowo jeszcze czwartego sierpnia Merkury wchodzi w bieg e, wsteczny, w Pannie, więc e, warto by na pewne rzeczy zwrócić uwagę, tak? Także kochani, zaczynamy. E, jest to trygon e, powietrza i później jeszcze dla każdego znaku wyciągnę jeszcze dodatkowo jedną kartę, na co trzeba będzie naprawdę zwrócić uwagę przez te pierwsze dziesięć dni. Trygonie powietrza. Super. Dlaczego? Trygon powietrza. Mhm. Super. Ale karty macie. <laughs> Sama mi wyleciała śmierć. Co będzie? Piękne karty macie. Kochani, słuchajcie, to jest tak. Naprawdę czeka Was bardzo fajny czas. Jest tutaj, to jest tak, Wy wychodzicie w końcu po swoje, budujecie się na nowo, wychodzicie do ludzi. Czyli tak, jakbyście, to wygląda tak. Wielu z Was może naprawdę wejść w budowę domu, czy na przykład szukać gruntu, działki, tak, czy, czy wziąć kredyt na budowę domu. Wiele z Was w ogóle wyjdzie do ludzi, tak, bo było tutaj pewnego rodzaju mocne zawieszenie, zranienie W karcie Wisielca takie analizowanie spraw, które bardzo, spraw i czasu, który dla Was był bardzo, bardzo zmienny, to znaczy bardzo się Wam zmienił, bo karta śmierci mówi tutaj o przeogromnych zmianach u Was, które nastąpiły i po prostu potrzeba tutaj było trochę takiego wycofania się, analizy pewnych rzeczy i w końcu wychodzicie z tego marazmu, bo czwórka kielichów mówi, że tak naprawdę to Wy w tej cał- w tym całokształcie wiecie, że Wy macie dużo mocy w sobie, że Wy możecie naprawdę dużo zdziałać, ale Wy nie chcecie tak jakby przyjąć tego do wiadomości. W tej czwórce kielichów to jest ciągłe takie, może nie narzekanie, ale takie przyglądanie się komuś, ludziom z Waszego najbliższego otoczenia, którzy no, nie dawają już Wam satysfakcji. I w końcu Wy wychodzicie w tą czwórkę buław, bo Wy rozumiecie, że satysfakcja należy do Was, że to Wy sobie możecie ją dać, że nikt, że Wy nie jesteście zależni od innych osób, tak? I Wy w końcu właśnie wychodzicie, umawiacie się, cieszycie się, wyglądacie pięknie, romansujecie, naprawdę. Słuchajcie, macie przepiękne karty. I czwórka buław też mówi o nowym pomyśle, który naprawdę może być intratny, o czym mówi szóstka monet. Wspaniała równowaga, szóstka monet. Jest to jakiś prezent również od losu, być może sprzedaż czegoś, nabycie czegoś, ale też coś, co da Wam podwaliny do nowego działania. W ogóle w czwórce buław są tu nowe przyjaźnie zawarte, które naprawdę jako w paziu monet bardzo ładnie się początkują. Karta śmierci mówi, słuchajcie, o wielkich zmianach, które Was czekają, ale też o zmianach na gruncie duchowym. Wiecie? Bo dla mnie karta śmierci, pustelnik są to ogromne zmiany na gruncie duchowym i Wy wiecie, Wy wchodzicie już w nową energię, macie głupca, macie zupełnie nowy początek, gdzie ten początek właśnie spowoduje u Was ogrom zmian. Poprzez, słuchajcie, poprzez, mm, poprzez te intratne e, finansowe jakieś e, wasze, nie wiem, tutaj, e, nie wiem, e, załatwiania, dokumentację, prezent od losu, poprzez coś, co otrzymacie, sprzedacie, otrzymacie, e, wchodzicie na nową drogę, słuchajcie, i to Wam daje, kuźwa, taką zmianę. Macie tutaj kartę śmierci. Jest potężna, potężna zmiana, z czego Wy wychodzicie z tego zawieszenia nagle, właśnie poprzez tą, poprzez to, wiecie co, to będą ludzie, z którymi będziecie się fajnie bawić, ludzie, z którymi będziecie fajnie rozmawiać, będziecie się dobrze czuć, bo czwórka buław mówi o, o przyjaźniach takiej też, radość taka, wycieczki gdzieś, coś, Spędzanie czasu z tymi ludźmi, rozmowy i poprzez to Wy coś dostaniecie, coś Wam się uda załatwić i Wy wkraczacie na zupełnie nową drogę i to Wam przyniesie ogromne zmiany. Karta śmierci mówi o poważnych, naprawdę ogromnych zmianach, gdzie u Was zakańcza się etap poszukiwania właściwej ścieżki. Jest koniec i koniec e, również też e, ciężkości takiej energii, tak? Czyli e, wchodzicie na właściwą ścieżkę, o czym mówi Paź Monet, i Wy dostaniecie jakieś bardzo miłe wiadomości i Wam po prostu przychodzi e, taki czas, że e, Wy już e, będziecie wiedzieć, co chcecie robić i że Wy będziecie wiedzieć, w którą stronę naprawdę w końcu iść. I tu się właśnie to pokazuje. Karty są po prostu, słuchajcie, przeboskie, przeboskie, naprawdę. I wychodzicie z tego impasu w ogóle, co mnie to bardzo, bardzo cieszy. Więc słonka moi, karta sprawiedliwości. I teraz to jest dla znaku powietrza wodnika. Um, dla bliźniąt. Na co uważać? Wodnik, na co uważać? Jeszcze raz tego wodnika zrobimy, bo tak mi wypadła. Wodnik, na co uważać? Po prostu sprawiedliwość wypadająca karta powiedziała mi o trygonie powietrza, że nareszcie jest dla Was czas. Na co uważać? Mhm. I karta wagi, wago, na co masz uważać? Na co masz, kochana, uważać? Na faceta, e, no właśnie, dobrze, zaraz Wam powiem. Wodniku, e, uważaj na zbytnią, na zbytni wydatek pieniędzy, ale też na to, żebyś Ty zbyt dużo energii nie inwestował w coś lub w kogoś, z kogo Ty tej energii z powrotem nie masz, bo nie ma tu równowagi w dawaniu i braniu, o czym mówi właśnie tu karta szóstki monet, gdzie powinna być, tak? I uważajcie na zbytni wydatek również energetyczny. Bliźnięta, uważajcie na wszelkie nowe początki, to znaczy początki macie piękne i korzystajcie z tego, ale uważajcie na zbytnią romansowość, na, uważajcie na pokusy seksualne, na zbytnie pokusy seksualne, żebyście się nie kierowały e, tylko pokusami e, seksualnymi, bo niestety poniesiecie klęskę. Tutaj pokazuje mi się naprawdę duże straty e, i również na zbytnią agresywność. E, Wago, e, uważaj na co? Uważaj na to, żeby zbytnio się nie zachłysnąć finansami w, w, na dany moment, w których jesteś, tak, żeby nie przeoczyć coś, co koło Ciebie może przechodzić, żeby nie przeoczyć szansy nowego początku, tak? To jest bardzo ważne. Po prostu jesteście w dobrej sytuacji, ale przez to nie przeoczcie pewnych rzeczy, żeby nie poprzestawać też, jak to się mówi, żeby nie siadać na laurach, tylko działać, działać i jeszcze raz działać. Kochani, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze, spełnienia. Niech się u Was cuda zadziewają. Jeszcze, kochani, z przełożenia karta cesarzowej, karta spełnienia, radości, miłości i tego, że w-, em, władzę nad, e, okolicznościami życiowymi Waszymi macie tylko i wyłącznie Wy. Pozdrawiam Was serdecznie, ściskam, kochani. Wszystkiego dobrego.